Wstajesz wcześnie rano, skoro świt, po to, żeby przeczytać kolejny rozdział książki, po to, żeby pobiegać, po to, żeby przesłuchać kolejnego podcastu i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby być tak naprawdę lepszą wersją samego siebie. No a wieczorem masz takie dziwne poczucie, że stoisz w miejscu, że to ciągle za mało, że nie dałeś rady. Być może ta ciągła pogoń za tą lepszą wersją siebie to jest twój największy sabotażysta i największy wróg w twoim osobistym rozwoju. Dzisiaj pokażę ci, jak to wszystko działa i co możesz zrobić, jak zmienić tak lekko perspektywę w swoim myśleniu, żeby ruszyć z miejsca. Czołóweczka i ruszamy. Ostatnio rozmawiałem z pewnym liderem, nazwijmy go Łukaszem, tak umownie, który pracuje w jednej z firm informatycznych, jest szefem zespołu. No i powiedział mi, że tak naprawdę czuje się mocno wypalony, że jakoś tak się pogubił w życiu trochę, że pogubił sens, po co on to wszystko w ogóle robi, że niby wstaje, chodzi do pracy, ale jakoś czegoś mu brakuje. I tak żeśmy rozmawiali o jego historii. Opowiedział mi, że w pewnym momencie zaczął bardzo mocno pracować nad sobą. I zapytałem go, co to znaczy pracować nad sobą. Powiedział mi, że no zacząłem wstawać wcześniej rano, piąta rano, klub piąta rano, trzeba wstawać rano, bo ludzie sukcesu przecież wstają rano, więc on też tak chciał robić. Później medytacja, przez dwadzieścia minut próbował medytować, oczywiście przez tam dwie trzecie czasu skupiał się na tym, co ma zrobić w pracy, wszedł sobie pobiegać, tak żeby jeszcze przed pracą mieć odhaczone bieganie, później jechał do pracy, myślał o pracy, w trakcie jazdy słuchał jakiegoś bestsellera na temat rozwoju osobistego, kolejna książka. W pracy starał się być jak najbardziej wydajny, korzystał z systemu produktywności, który sobie wcześniej wdrożył. Po pracy kolejna jakaś rozwojowa rzecz, słuchał TEDów jeden za drugim. Wieczorem zamiast sobie obejrzeć serial, no to czytał książkę o stoicyzmie, robił notatki z tej książki, poprawiał, patrzył na swój dzień, co tam trzeba jeszcze zmienić, co trzeba poprawić pod tym kątem w kolejnym dniu i tak dalej, i tak dalej. Jego życie było ciągłym takim, tak jak powiedziałem wcześniej, placem budowy i w efekcie powiedział mi, że poczuł się jakiś w tym wszystkim wypalony, że to wszystko jakoś straciło sens. Zamiast czuć się dobrze, bo przecież kurczę, robił tyle różnych rzeczy, rozwijał się, cały czas sobie podnosił poprzeczkę, cały czas gdzieś tam robił więcej i więcej, to cały czas miał takie poczucie wstydu, że jest niedoskonały. Jak oglądał kolejny filmik motywacyjny na YouTubie, to wydawało mu się, że kurczę, ma jeszcze tyle do zrobienia, że ma jeszcze tyle wad, nad którymi musi popracować. W ogóle ta praca rozwojowa, która miała być fajna, spowodowała, że Łukasz przestał w ogóle zauważać fajne rzeczy, które ma, zalety, które ma, mocne strony, które ma, talenty, których miał całe, całe mnóstwo. On tego nie widział, bo cały czas widział to, że nie daje rady, że ciągle jest niedoskonały, że ciągle to jest osiemdziesiąt dziewięć procent na sto, które zrobił. W efekcie czuł się jakiś taki wyzuty z tych wszystkich fajnych rzeczy, które przecież w trakcie rozwoju, pracy nad sobą się pojawiają siłą rzeczy. I to jest, kochani, bardzo niebezpieczne to, co się działo w życiu Łukasza, bo to się dzieje w, w życiu wielu z nas. Dzisiaj są takie czasy, jakie są i jesteśmy cały czas podpięci do internetu i jakby świat online cały czas pompuje w nas tą potrzebę takiego właśnie rozwijania się tak w zasadzie w nieskończoność, żeby ciągle optymalizować siebie, żeby ciągle budować i budować i budować. I Łukasz tak naprawdę stracił kontakt z jedyną w zasadzie osobą, która mogła mu tak naprawdę pomóc. Z samym sobą. Czuł jakieś takie niefajne zupełnie emocje związane ze swoją osobą, czuł jakieś takie niefajne rzeczy, które jakby odpychały go od samego siebie. I dzisiaj mam dla ciebie taką wiadomość, którą chciałem, żebyś sobie mocno przepracował, przemyślał, że prawdziwy rozwój nie zaczyna się właśnie od zmiany. Wielu z nas tak myśli, że zmiana to jest taki wskaźnik tego, że się rozwijamy, że faktycznie dojrzewamy, że idziemy do przodu. Tak naprawdę prawdziwy rozwój zaczyna się od tego, że zaakceptujesz miejsce, w którym jesteś. I akceptacja wcale nie oznacza jakiejś byle jakości. Akceptacja oznacza, że tak naprawdę akceptujesz moment, z którego zaczynasz. Ten stan, w którym jesteś, jaki jesteś, ze wszystkimi swoimi przywarami, ze swoimi ciemnymi stronami, ale też z tym wszystkim, w czym błyszczysz, w czym jesteś dobry, ze wszystkimi talentami, z całym tym swoim potencjałem, który w sobie nosisz. Jest taki genialny cytat Josepha Sinkera, psychoterapeuty, który powiedział kiedyś, że tak naprawdę powinno się kochać osobę, którą się ma przed sobą, a nie cel, który się zdefiniowało, ustaliło czy wyznaczyło dla tej osoby. My często robimy odwrotnie. My często przywiązujemy się właśnie do celu, który wiąże się z jakimiś naszymi oczekiwaniami wobec siebie. To, że będziemy zdyscyplinowani, to, że nasze życie będzie jakieś takie super, że będzie pełne, że będzie bardzo wydajne. Gdzieś tam mamy na celowniku ten cel i zapominamy o sobie, przestajemy kochać siebie. Tak samo jest, zauważcie, w relacjach też prywatnych, zawodowych, że my często jakby w tych relacjach bardziej przywiązujemy się do naszych oczekiwań względem innych osób, niż do tych osób, którzy są przed nami, którzy są prawdziwymi Tomkami, Łukaszami, Iwonami, Agnieszkami. Tak samo jest w relacji do samego siebie. Dążąc do rozwoju, do maksymalizacji swoich talentów, swojego potencjału, my grzęźniemy gdzieś w tym takim sklejeniu się z naszymi oczekiwaniami, z celami, które mamy względem siebie i zapominamy o sobie, zapominamy o tym, kim jesteśmy. Nie akceptujemy w ogóle tego punktu startowego. I paradoksalnie prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, kiedy przestajesz tak desperacko potrzebować czegoś. Uwalniasz się od takiej paraliżującej presji, że musisz coś zrobić, że powinieneś coś zrobić i jakby w twojej głowie, w twoim życiu pojawia się przestrzeń faktycznie na to, żeby coś sensownego się pojawiło, żeby coś sensownego mogło zaistnieć.
No dobra, no to teraz jak działać, jak przejść z tego trybu walki do trybu akceptacji, jak w ogóle zmienić perspektywę. Powiem Ci o kilku prostych krokach, takich krokach, które tak naprawdę są pracą nad nowym językiem, językiem, który jest pełen życzliwości do samego siebie. Pierwszy krok, który chciałem Ci zaproponować, on dotyczy czegoś, co w moim przekonaniu jest bardzo ważne, a czegoś, co często nie robimy i często w ogóle jakby nie przywiązujemy wagi do tego, co się dzieje w naszych głowach, do tego języka, do tych różnych narracji, które się w naszych umysłach pojawiają. A te narracje często sprowadzają się do tego, że muszę, że powinnam, że to trzeba zrobić, to wypada coś takiego zrobić, muszę, powinienem i tak dalej, i tak dalej. Zrób sobie taki audyt tego wewnętrznego głosu. Jakie te głosy w kontekście różnych zadań się pojawiają. Często są to głosy, które właśnie wiążą się z tym, że muszę wstać rano, że muszę przeczytać kolejną książkę, że powinienem posłuchać kolejnego podcastu i tak dalej, i tak dalej. I spróbuj teraz te głosy zamienić. Spróbuj zamienić muszę na chcę na przykład. Chcę wstać wcześniej rano, żeby mieć więcej czasu dla siebie przed pracą na przykład. Nie? Decyduję się, żeby, nie wiem, posłuchać kolejnego odcinka podcastu, bo te odcinki są dla mnie ważne i mnie rozwijają na przykład. Spróbuj zamienić przy każdym takim słowie muszę, przy każdym powinienem to słowo na coś, co się wiąże z twoim wyborem, że wybierasz, że chcesz, że to jest jakby twoja świadoma decyzja. I podobnie jest z etykietami, z różnymi takimi łatkami, które przyklejamy sobie do różnych naszych działań. Często mówimy o sobie, jestem leniwy, leniwa na przykład. Spróbuj to zamienić na opis twojego stanu, który będzie brzmiał na przykład tak, że czuję niechęć do tego zadania, czuję jakiś opór wewnętrzny przed tym zadaniem, czuję opór przed wstawaniem na przykład rano z łóżka. To wszystko nie są jakieś takie triki mentalne, które chciałem ci tutaj pokazać, ale tak jak powiedziałem wcześniej, jest to zmiana języka, która jest bardzo, bardzo uwalniająca. Dobrze też jest robić sobie notatki z tego procesu. Ja wiem, że mówiłem wcześniej o tym, że cały czas siebie optymalizujemy i wszystko notujemy i wszystko opisujemy, ale akurat przy tych ćwiczeniach związanych z przekonaniami na swój temat, robienie takich notatek, wiem, bo sam tak robiłem, jest bardzo uwalniające i bardzo pomocne. Krok drugi to jest taka zachęta do tego, żeby zauważać i akceptować tak dużo, jak się da w twoim życiu. Często jest tak, zauważ, jak nie wiem, jest coś, nad czym chcesz pracować, nie wiem, boisz się rozmów z ludźmi, albo boisz się wystąpień publicznych, albo czujesz jakiś opór względem różnych zadań, które masz do wykonania na co dzień, to często próbujemy jakby tego unikać, próbujemy gdzieś to zamieść pod dywan, jakoś zdusić tą energię, jakby zgasić żar, który gdzieś tam się tli, związanych właśnie z pracą nad tymi zadaniami. Spróbuj sobie powiedzieć, ok, akceptuję, że czuję jakiś opór przed rozmową właśnie w, w zespole. Akceptuję to, że się boję wyjść na scenę. Zauważam to, że tak jest po prostu, nie? Że się tego boję. Zauważam, że czuję się niepewnie w tym projekcie, w tym zespole, w tej pracy, w której, w której jestem.
Zauważam, że ta relacja jest, jest jakaś taka mało komfortowa dla mnie, że ten związek jest jakiś taki, taki dziwny. Zauważam. To, to jest tylko po to, żebyście właśnie znowu zrobili sobie taką przestrzeń do pracy, a przestali się z tym jakoś tak zmagać, przestali się miotać. To jest trochę tak, jak pada się do, do ruchomych piasków i są ludzie, którzy próbują z tym walczyć. Im bardziej walczą, tym bardziej się zapadają. Nie mają czasu w ogóle na jakąś taką refleksję, na pomyślenie, co można by było zrobić. Tak samo jest w naszym życiu. Im bardziej zmagasz się z jakimś problemem, czy chcesz czegoś nie robić, chcesz czegoś unikać, tym ten problem, to z czym walczysz, zyskuje większą energię i jest ci po prostu z tym trudniej. I trzeci krok, do którego chciałbym cię zachęcić, wiąże się ze zmianą metafory w myśleniu o sobie. Metafory, która polega na tym, że no, przestajesz traktować siebie jako takie auto, które trzeba naprawić, które trzeba oddać do warsztatu, ale bardziej podchodzisz do siebie jak do jakiegoś takiego, nie wiem, pięknego lądu, jakiejś pięknej krainy, którą trzeba poeksplorować, którą trzeba odkryć. Zachęcam cię do tego, żebyś popatrzył na siebie, na, na krajobraz samego siebie, tego wszystkiego, z czym się mierzysz, tego wszystkiego, co nosisz w swojej głowie, jak na właśnie taki piękny ląd, gdzie są właśnie piękne doliny słoneczne twoich talentów, gdzie są jaskinie pełne różnego rodzaju mrocznych rzeczy, lęków może jakichś, gdzie są gęste lasy pełne trudnych emocji, ale to jesteś cały ty. To jest jakby cała perspektywa, to jest cały piękny krajobraz i twoją rolą nie jest w tym wszystkim to, żebyś, nie wiem, zrównał to wszystko z ziemią, zasypał i nie wracał do tego, tak jak często robimy, ale żebyś potraktował tak jak odkrywca ten teren. Ja? Co robi odkrywca? Odkrywca próbuje narysować mapę, próbuje podejść do każdego elementu terenu z jakąś taką wielką ciekawością i ta ciekawość wiąże się na przykład z tym, że możesz sobie zadawać pytanie, skąd ten lęk mam, co ten lęk próbuje mi powiedzieć, dlaczego czuję lęk akurat jak mam rozmawiać właśnie z tymi osobami w tej relacji, z tą akurat konkretną może osobą, z którą się na co dzień spotykam. Skąd to się bierze? Dlaczego tak, tak jest? Dlaczego ja tak mam? Czyli podejście do siebie, do tego wszystkiego, co w nas siedzi, z taką dużą życzliwością, to co mówiłem wcześniej, z taką, z takim językiem właśnie pełnym życzliwości. Zobaczycie, że te takie małe zmiany, do których dzisiaj was bardzo zachęcam, naprawdę powodują duże efekty, jeśli chodzi o wszystkie prace rozwojowe, które podejmujemy. I to już wszystko na dzisiaj. Kochani, bardzo was dzisiaj zachęcam do tego, żebyście przestali traktować siebie jako taki projekt do naprawy, jako takie auto, które trzeba oddać do warsztatu, ale żebyście popatrzyli na siebie z życzliwością, jak na człowieka, którego trzeba właśnie pokochać tu i teraz, nie w jakimś dziwnym, wyimaginowanym świecie, który wymaga jeszcze dokręcenia kolejnej śrubki. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, jeżeli dał Ci trochę do myślenia, zostawił Cię z czymś wartościowym, to daj łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, no i oczywiście do komentowania tego odcinka w komentarzach poniżej. Ja się nazywam Mariusz Chrapko, trzymajcie się i do usłyszenia, i do zobaczenia niebawem.